Witajcie, niedawno na Facebooku wstawiłem posta, w którym prosiłem, abyście podzielili się w komentarzu swoimi niepopularnymi opiniami na temat serii Fallout lub ogólnie na temat branży gier. Oczekiwałem opinii kontrowersyjnych, rzadkich lub otwierających pole do szerszej dyskusji. Być może takie dostałem. Zapraszam do oglądania. Damian napisał: Preston to dobrze napisana postać w Falloutie 4. Czuć, że jego życiowym imperatywem jest poprawa jakości życia ludności wspólnoty. Muszę się zgodzić i szczerze mówiąc powoli już mnie wkurza cały hejt na Prestona. Jest on z góry związany tylko i wyłącznie z tym, że daje on Radiant Questy. Rozumiem, że może to wkurzać, ale jednak w żaden sposób nie definiuje to postaci. Ze względu na jej charakter, jak i historię. Mam wrażenie, że za dużo osób omija Prestona jako postać i myśli, że jest on jedynie nośnikiem questów, dodatkowo tych najbardziej powtarzalnych i nudnych. Mało kto w ogóle zainwestował w czas, aby poznać jego charakter oraz historię. Konrad napisał: Fallouty FPP są bardziej klimatyczne od izometrycznych klasyków, jednak widok z oczy postaci lepiej oddaje ten klimat zniszczonego świata. Po części tak, po części nie. W starych Falloutach jest coś magicznego, ale myślę, że to wynika z grafiki, a nie z widoku. Natomiast z tym, że lepiej to oddaje klimat zniszczonego świata, to muszę się zgodzić. Nie wyobrażam sobie przedstawienia eksplozji Megatony lub też spadania Prydwenu w edycji izometrycznej. Widok z góry odbierałby pewnej epickości tego świata, biorąc pod uwagę rzeczy, które wydarzyły się w New Vegasie, Trójce, 76 oraz Czwórce. Filip napisał: Wszystkie gry z uniwersum Fallouta są dobre na swój sposób. Zasłoniłem twoje nazwisko, żeby fani New Vegasa ciebie nie znaleźli. Gdyby dowiedzieli się, kim jesteś, to pewnie byś nie przeżył do jutra. Emil napisał: Gothic nie jest nawet tak w połowie drewniany i toporny jak Morrowind. Oj tak, Morrowind to cudowna gra, ale niestety jej drewnianość odrzuca wielu graczy, w tym mnie. Mimo to, że przeszedłem ją chyba z 10 razy, to dalej mnie odrzuca. Już Mokujin z Tekkena ma mniejszy skład drewna niż Morrowind. To gra, której zdecydowanie przyda się remaster. Fallout 1 praktycznie nie ma ciekawszych postaci poza mistrzem. Nie powiedziałbym, że nie ma. Bardziej ująłbym to w taki sposób. Mistrz jest najbardziej wyróżniającą się postacią z całej gry, co nie oznacza, że nie ma już żadnych innych ciekawych. Duża część z nich, prawda, jest jedynie pikselami na mapie bez większego znaczenia, ale istnieją również chociażby Tandy, Gizmo lub Killian Darkwater, więc nie do końca uważam, że była to prawda. Mateusz napisał: Chcę, żeby akcja piątki rozgrywała się na Alasce. Nie sądzę, że działoby się tam cokolwiek ważnego po wojnie. Może i byłoby tam schowane sporo ciekawego lore na temat tego, co działo się tam przed wojną, zwłaszcza w Anchorage. Ale Alaska nie wydaje się być zbyt ciekawym miejscem na ustanowienie jakichś nowych frakcji, bądź też zamieszkania dla istniejących. Najlepiej gdybyśmy powrócili tam za sprawą jakiegoś DLC, tylko w lepszy sposób niż w operacji Anchorage. Don Ennio Saleri napisał: Uważam, że system wyboru czterech ścieżek dialogowych jest dobry, z tego względu, że faktycznie w życiu możemy postąpić tylko na cztery sposoby: dobry, zły, neutralny i wyśmiewający. Każda z tych opcji dialogowych odnosi się do podstawowych reakcji na kwestie dialogowe ze strony gry. Wiesz co, myślę, że problemem tutaj nie jest akurat to, że odpowiedzi są akurat cztery, a bardziej o to, że mamy pokazany tylko skrót danej wypowiedzi, którą możemy wybrać.
Jest to dosyć nieprzyjemne i nieczytelne. Adam napisał: Fallout 3 i New Vegas są totalnie niegrywalne pod względem technicznym. Drewniany silnik Bethesdy bardzo źle się zestarzał. Gdyby nie mody, nie przeszedłbym do końca tych części. Myślę, że za bardzo przesadzasz z tym, że są niegrywalne. Prawda, jest w nich cholernie dużo wad i dużo rzeczy przydałoby się zmienić, właśnie za sprawą modów. Ale nie powiedziałbym, że niegrywalne, bardziej jest to kwestia przyzwyczajenia i pewnego poświęcenia się dla dobrej fabuły czy eksploracji, mimo to, że strona techniczna całkowicie ssie. Lena napisała całkiem sporo, więc wybiorę to, co uważam za najciekawsze. Najwyżej zapauzujcie sobie filmik i poodpowiadajcie w komentarzach na to, co napisała. Dobre horrory nie potrzebują wszechobecnych jumpscarów, by być prawdziwie straszne i mieć tak zwany klimat. Jest to prawda, o której musimy mówić głośniej i częściej. Im bardziej dorastam, tym bardziej zauważam, że seria FNAF odrobinę zepsuła rynek horrorów. Przyzwyczaiła ludzi do tanich jumpscarów. Klimat i prawdziwy strach według mnie powinien być budowany poprzez oświetlenie, dźwięki, wygląd pomieszczeń, w których się znajdujemy. Nic nie zabija człowieka tak szybko jak jego własna głowa. Dlatego najlepsze horrory, przynajmniej według mnie, to te, które bawią się z naszymi zmysłami. To, co nada niepokoju twojemu horrorowi, to mrygająca żarówka na suficie, dziwne odgłosy w tle, skrzypienie, coś, co zwyczajnie wprowadzi gracza w stan lekkiej paniki. Coraz rzadziej spotykamy to w grach i mam nadzieję, że się to zmieni. Sensowne remake'i to rzadkość. Wiesz co, gadałem o tym z projektantami twarzy z remake'ów GTA i powiedzieli, że pierdolisz głupoty. Gra powinna być przyjemnością, a nie nękaniem siebie ku zadowoleniu innych. Trudno mi jest się z tym nie zgodzić, między innymi przez to nigdy nie rozumiałem fenomenu Soulsów. Rozumiem, że może być w nich jakaś ciekawa fabuła i przyznam, że klimat w niektórych z nich też jest całkiem spoko, ale gameplayowo jest to po prostu symulator turlania się wokół przeciwnika i umierania 50 razy. Niektórzy pewnie w komentarzu mogliby mi napisać, że jestem po prostu noobem, ale w sumie wolę być noobem niż żyć łykając codziennie nerwosol na śniadanie. Dodatek Mothership Zeta mógłby w ogóle nie istnieć, bo męczy jak cholera. Niestety Mothership Zeta jest jednym wielkim polem zmarnowanego potencjału. Kosmici w Falloutie są tak źle potraktowanym materiałem, że to się aż w pale nie mieści. Zero ciekawej historii i ciekawych rozwiązań. Jedynie łażenie po niekończących się korytarzach statku. Wstępne ukazanie świata przedwojennego Fallout 4 powinno być nieco dłuższe. Ująłbym to w trochę inny sposób. Twórcy nie wykorzystali potencjału zakamarka pamięci. Skoro już w grze otrzymujemy gotową postać z gotowym backstory, to powinniśmy móc za pomocą zakamarka pamięci odkrywać części tego backstory. Tak samo jak odkrywaliśmy fragmenty historii Kellogga, co doprowadziło Nate'a do wojska, czy miał w nim jakieś ciekawsze przeżycia, albo dlaczego Nora wybrała taką ścieżkę kariery. Przydałoby się też zbudowanie jakiejś większej relacji pomiędzy Nate'em a Norą, no i oczywiście Seanem, bo przez to ich śmierć staje się zwyczajnie nijaka. No i na koniec Liduch napisał: fabuła Fallout 1 i Fallout 2 jest słaba, nic szczególnego, roboty robią zadania poboczne. Myślę, że roboty robią nie tylko zadania poboczne, ale i również ilość sposobów, w jakie można podejść do danego questa. Bardzo podobny feeling mam w Skyrimie. Główna fabuła to średniawka, zwłaszcza w porównaniu do Obliviona, ale za to questy poboczne, takie jak na przykład Mroczne Bractwo czy DLC, rekompensują nam za to, że w głównej fabule brakuje jakichś większych i ciekawszych momentów, mimo to, że zarys fabuły jest całkiem napompowany i daje iluzję fabuły o wielkim ciężarze. To wszystko w tym filmiku. Dziękuję wam za obejrzenie, zapraszam na Discorda. Cześć!